Drogi pamiętniku, postanowiłem zapisać i opowiedzieć Tobie swoje dzieje. Dzieje, jak wierzę, kolejnego z uczniów, których przez ostatnie 2000 lat przecież nie brakowało. Wszystko, co tutaj zapiszę, wydarzyło się naprawdę, choć wiele z tych opowieści będzie miało swoją subiektywną interpretację. Tak jak to zresztą ma miejsce w prawdziwych dziejach apostolskich napisanych przez Łukasza. Dziś mamy ich 2020 rozdział. Jako duchowy syn Ignacego z Loyoli czuję się w obowiązku poinformować Cię, drogi pamiętniku, że jeśli chodzi o powołanie mnie do grona uczniów, to rozeznaję, że prawdziwy moment powołania miał miejsce w Galilei, w miejscu, gdzie kiedyś stał dom Piotra, a Pan Jezus mieszkał i układał przypowieści. Naprawdę. Wszystko zaczęło się w Nowym Jorku, kiedy razem z moimi współbraćmi wracałem metrem do naszego domu na 14 ulicy. Zauroczony kompletnie historią i rozmachem miasta. Mam wrażenie, jakby coś we mnie pękło, jakby moje własne horyzonty znacznie się poszerzyły. Studiowałem w USA, spełniając swoje młodzieńcze marzenia, ale właśnie tutaj, na miejscu, zadałem sobie pytanie o kres moich możliwości. Czy to jest szczyt tego, co mogę? Czy nie ma czegoś więcej? Wtedy w mojej głowie pojawiła się myśl bez wcześniejszego logicznego początku czy ciągu. Jerozolima. Początkowo nie nadałem temu szczególnej wartości, ale myśl na początku mała i bez sensu nabierała mocy jak kula śniegowa, która zabrała mnie ze sobą do mojego profesora Kinga, potem do dziekanatu mojej uczelni w Bostonie, a na końcu do Pontyfikalnego Instytutu Biblijnego w Jerozolimie. Mała myśl nadała obrót sprawom tak szybko, że niedługo potem jako 33-latek i świeżo upieczony ksiądz odprawiałem mszę nad brzegiem Jeziora Galilejskiego. Kiedy w trakcie konsekracji podnosiłem do góry Pana Jezusa, uświadomiłem sobie, że stoję właśnie tutaj, właśnie z Nim. I podobnie jak Jego uczniowie w Ewangeliach, jestem powołany na Jego ucznia. Od tego momentu dołączyłem do dziejów, które każdy chrześcijanin pisze swoim życiem i śmiercią.